Ja, urodzoną, jestem cudowną energią wieczności. Tutaj, w tym wymiarze i w tej fizyczności mogę czuć się całkowicie bezpiecznie. Tu i teraz odcinam się od lęków, które ograniczały moje działania. Wzbudzam w sobie całą energię i moc, by móc bez strachu kierować swoją rzeczywistością. Już więcej nie będą ograniczały mnie żadne obawy i strachy na poziomie świadomym, podświadomym i nadświadomym. Tu i teraz pozbywam się lęków przyklejonych do mnie z poprzednich wcieleń bądź przekazanych mi w matrycach i kodach rodowych. Niszczę traumy i niweluję złe emocje. Tu i teraz jestem wolna i czysta. Jestem bezbłędnym kreatorem mojego życia. Nie istnieją dla mnie żadne ograniczenia emocjonalne. Mój strach staje się moją siłą. Przemienia się i transformuje. Od teraz działam z poziomu serca i bez żadnego lęku. Moje ciała fizyczne, energetyczne, auryczne, emocjonalne i karmiczne są czyste. Mój instynkt przetrwania podpowiada mi tylko doskonałe i dobre rozwiązania. Bez żadnych narzuconych kodów i strachu. Od dzisiaj jestem wolną istotą i z wielkimi możliwościami. Tak się dzieje, a więc tak jest.